Krzysztof Dęga, witam i zapraszamy na kolejną audycję. Dzisiaj będzie troszeczkę strasznie. Napisała do mnie pani Magda. Pani Magda chciałaby opowiedzieć o domu, w którym straszy. Za chwilę już u mnie rozmowa z panią Magdą. Serdecznie zapraszam.
To znaczy tak, wszystko zaczęło się ponad pięć lat temu. Ja mieszkałam z moją małą córką w wynajętym mieszkaniu. Zapoznałam chłopaka, który mieszkał w domu ze swoją mamą. I po tym, jak zaczęliśmy ze sobą być kilka miesięcy, postanowiliśmy po prostu zamienić się mieszkaniami. Jego mama przyszła mieszkać do mnie, a ja z córką poszłam mieszkać do niego, do tego domu. Eee, Któregoś wieczoru siedzieliśmy na komputerze i na Google Earth oglądaliśmy e, po prostu lokalizację, okolice i zobaczyliśmy na nagraniu właśnie e, w naszym domu
Tak?
na schodach, na schodach wejściowych stała kobieta i mężczyzna i to byli ludzie, którzy mieszkali w tym domu, oni obecnie już nie żyją. I ja jestem, ja wiem, że z Google Earth, z satelity robione są zdjęcia, ale to było tak widoczne, jakby ktoś przed tymi ludźmi stał i po prostu zrobił im zdjęcie telefonem albo aparatem. Oni prosto patrzyli w kamerę. Gdy się przeprowadziłam do tego domu, wcześniej właśnie mama mojego chłopaka opowiadała mi o różnych sytuacjach. Wszystko dzieje się mniej więcej na schodach. Te schody to jest taki punkt, gdzie wszystko się dzieje.
Ale to są schody wejściowe do tego budynku, czy schody już w samym budynku?
Schody, które prowadzą na, na piętro.
Mhm.
Na, na piętrze mamy sypialnię i łazienka, na dole mamy salon z kuchnią. Także wszystko to właśnie chodzi o te schody.
Mhm.
Opowiadała mi, że gdy szła do siebie do sypialni po prostu kłaść się spać i nie zamknęła drzwi. I właśnie te drzwi prowadzą na schody i po prostu, żeby zejść na dół. Gdy nie zamykała drzwi od sypialni, to czuła wieczorem, jakby ktoś próbował jej przez nogi wejść do łóżka i przytulić się jej do pleców.
Mhm.
Miała tą sytuację kilka razy. Jak zaczęła zamykać od sypialni drzwi, to wszystko ustało.
Mhm.
Ja wczoraj, stojąc w kuchni, robiąc córce kolację, słyszę, jak moja córka po prostu schodzi po schodach. Te schody są stare, drewniane i bardzo skrzypią. I słyszę, jak schodzi dwa, trzy schody, potem się dźwięk zatrzymuje, tak jakby szybko ktoś zbiegł ze schodów i nie ma.
Ale wejście od kuchni wychodzi właśnie na te schody, tak żebym widziała, czy ona schodzi do toalety, czy idzie do mnie i nie było nikogo.
Mhm.
Ona po prostu na górze spała.
Czyli to były tylko dźwięki schodzenia po tych schodach.
Tak, to są bardzo specyficzne dźwięki takich starych, drewnianych, ruszających się schodów. I te schody, jak na przykład nie chodzi nikt całą noc, ja rano schodzę wieczor, rano schodzę do kuchni, one bardzo skrzypią, są takie zestałe i po prostu jak się staje stopą na te schody, one bardzo, bardzo skrzypią.
Mhm.
I wczoraj po raz
A to był właśnie ten odgłos, jak pani mówi, tej niby córki, która schodziła wczoraj. To to było takie bardzo wyraźne, czy takie...
Tak, to bardzo wyraźne i moja córka jest mała, moja córka ma osiem lat, a to były takie bardzo ciężkie e, po prostu stąpnięcia na te schody i ja tak aż stanęłam w kuchni, tak patrzę, myślę, że ona zaraz do mnie przyjdzie albo wejdzie do toalety, ale ani się światło nie zapaliło, ani jej nie było i chwilę się tak zastanowiłam i nieraz miałam już taką sytuację. I też często się u mnie zdarza, że jak jestem w kuchni czymś zajęta, to słyszę pukanie w drzwi wejściowe.
Mhm.
Dwa, trzy puknięcia, idę otworzyć drzwi, nie ma nikogo. I miałam taką sytuację trzy razy pod rząd, to dwie, trzy minuty.
A sprawdzała...
Szybko podchodzę do drzwi, otwieram, nikt nie byłby w stanie tak szybko odejść albo wsiąść do samochodu czy wyjść, bo po prostu byłoby widać, że ktoś odchodzi. Nie otw- jeżeli nie otworzyłam komuś drzwi, to widać, że ktoś odchodzi spod domu, tak? I pukanie takie, głuche pukanie, raz, dwa, trzy albo raz, dwa.
Mhm. A sprawdzała pani historię tego domu, czy...
I
Bo to jest, rozumiem, ten dom, w którym rodzice chłopaka, tak? Czy mieszkali wcześniej, tak?
nie, to znaczy tak, e, historia tego domu, z czego ja się orientuję, e, była taka, dom był podzielony na e, dwa mieszkania. Jedno mieszkanie było na górze, w którym mieszkała e, córka e, tych państwa właścicieli. Na dole mieszkali rodzice, a na górze mieszkali, mieszkała córka z synem.
Mhm.
I oni się bardzo pokłócili. Ci rodzice zmarli, nie pojednając się z tą córką.
Mhm.
I mi się wydaje, że oni po prostu szukają, nie wiem, jakiegoś kontaktu, czy po prostu nie pozałatwiali swoich spraw za życia.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że ja jestem bardzo taką empatyczną osobą, wrażliwą, to mi te sytuacje w domu trafiają się najczęściej.
A czy w tym domu jeszcze ktoś oprócz pani w tej chwili mieszka i, i, i córki? Pani, oprócz pani rodziny na piętrze czy tam na parterze?
Nie, w tym domu mieszkam teraz ja z chłopakiem i z, i z córką.
Aha, aha. I nadal po prostu to, to trwa. A czy chłopak na przykład, czy tam córka też słyszą te odgłosy?
To znaczy córka może, może nie za bardzo, ale chłopak mój jak najbardziej.
Mhm.
Leżeliśmy w łóżku trzy dni temu, oglądaliśmy po prostu telewizor i pyta się mnie, ty Magda ruszyłaś nogą? Ja mówię, że nie. I po prostu taki ciężar na łydce poczuł. Tak jakbym po prostu swoją nogę na niego próbowała zarzucić.
Mhm.
Ja mówię, że nie, absolutnie. Oglądałam telewizor, nawet nie zwróciłam na to uwagi.
Bardzo ci...
Yy, tak, na przykład yy, łapanie, yy, łapanie za rękę w nocy. Yy, mój chłopak śpi tak na ramieniu, jedną rękę ma po prostu wyciągniętą za łóżko i opowiadał mi, że też obudził się i po prostu tak jakby ktoś chwytał go po prostu za ramię, za rękę, jakby próbował go złapać. No takie dziwne sytuacje w tym domu się zdarzają. Najdziwniejsza, muszę powiedzieć, sytuacja była wtedy, kiedy ja pierwszy dzień przyszłam do tego domu mieszkać. Akurat mój chłopak zaczynał pracę, wyjechał z pracy, do pracy gdzieś koło, około godziny dwudziestej pierwszej. Ja zostałam z córką w tym domu, w salonie, z kartonami. Oczywiście wszystko było zapakowane, ale podłączył mi telewizor wychodząc do pracy, żebyśmy mogły sobie jeszcze wieczorem coś obejrzeć.
Mhm.
Córka poszła się wykąpać, córka poszła już do siebie do pokoiku spać i ja tak usiadłam już taka zmęczona w fotelu i po prostu jak mnie wryło w ten fotel, jaka ja byłam, złość mnie taka opanowała, ja byłam taka zła i smutna naraz, nie mogę tego sobie po prostu wytłumaczyć. Czułam się, jakbym usiadła do jakiegoś y, bardzo szybkiego samochodu, który bardzo szybko rusza. Nie mogłam z tego fotela się po prostu ruszyć, ani ręką, ani nogą. I to trwało gdzieś dwie, trzy minuty. W końcu mnie to puściło i ja z płaczem do niego do pracy dzwoniłam, mówię, co, co tu się stało? Mówię, ja byłam tak zdenerwowana, nie mogłam słowa powiedzieć.
I co on na to?
I po prostu, że może nerwy, że jestem zdenerwowana, że nowe miejsce, że się przyzwyczaję.
A ten fotel to był y, y, tych dawnych właścicieli, że tak powiem, czy już po prostu te meble były y, pani kupione?
Ja mówię, skoro... Nie, nie, te były, nie, te meble właśnie zostały po tych właścicielach.
Mhm.
To były meble, to, były, to była taka kanapa ze skóry, do tego były dwa fotele, stare szafki, komoda. To były meble po tych właścicielach, dlatego że później wynajęła właśnie ten dom mojego chłopaka mama i ona prosiła, żeby te meble zostawić, jeżeli oni mają po prostu je wyrzucić czy komuś oddać, to jej się bardzo przydadzą.
Mhm.
I te meble tam zostały. Te meble były bardzo, bardzo stare, no nie wiem czy nie antyczne. I ja
A to wszystko zaczęło się zaraz y, z tymi sytuacjami, jak pani się tam wprowadziła? Od samego początku, czy tam po jakimś czasie dopiero?
Tą pierwszą sytuację miałam w pierwszy dzień, jak tylko przyszłam do tego domu. Później zaczęły się sytuacje właśnie z pukaniem w drzwi, tymi schodami. Miałam raz taką sytuację też, że leżąc w sypialni w łóżku,
Tak?
drzwi do sypialni wychodzę taką jakby garderoba i tam jest takie malutkie okienko. Moja córka, chcąc czegoś ode
Halo?
czy po prostu czegoś do picia,
Jakby, nie wiem, czy się pani nie przesunęła gdzieś, bo zanika mi pani.
taki, który opiera się łokciem.
Mhm. Halo? Nie, nie słyszymy się.
Słucham?
O, przez, przez chwilę pani nie słyszałem.
Halo?
Teraz już jest dobrze. <laughs> Jakby mogła pani powtórzyć dwa zdania do tyłu.
Okej. Leżąc, leżąc w łóżku w sypialni, e, widzę drzwi i za tymi drzwiami jest taka malutka garderoba. W tej malutkiej garderobie mamy małe okno, które tam właśnie zaczyna się korytarz i jest córki sypialnia i właśnie te schody na dół.
Mhm.
No i któregoś wieczoru oglądam sobie telewizor, leżę w łóżku, moja córka już śpi, ale widzę, że stoi przy oknie, przy tym małym oknie i tak się na mnie patrzy. Ja mówię, kochanie, co chcesz? Mówię, czy chcesz wyjść do toalety, czy chcesz się czegoś napić? A ona nic się nie odzywa, tylko po prostu stoi i patrzy na mnie. Ale nie widzę jej dokładnie, dlatego że pada na mnie światło z telewizora, a tam daleko jest ciemno właśnie w tym, tym korytarzyku.
Mhm.
Ale ona się nigdy tak nie zachowuje. Jeżeli chciałaby coś, to zawsze przychodzi do mnie, mamo, czy chcę wyjść do toalety, czy chcę coś do picia, czy, czy to o coś zapytać. I ja się jej pytam w końcu, czego tutaj chcesz, czego chcesz, chodź tutaj, czego chcesz. I po prostu biegiem przez korytarz do swojego pokoju, tak jakby wpadła. Moja córka ma łóżko piętrowe. Nie zdążyłaby sekundę dobiec do łóżka, położyć się do pokoju, do siebie do łóżka i zasnąć. Jak ja zerwałam z siebie kołdrę, pobiegłam do niej, nie dałaby rady w takim szybkim y, czasie po prostu dobiec do, do swojego pokoju.
Czyli można, po...
Tak jakby...
Czyli można powiedzieć, że mm, to nie była córka, tylko po prostu jakaś zjawa, która przy, przybrała jakby postać córki, tak?
Tak jak, nie, tak po prostu... Tak. Tak, ja po prostu leżałam w łóżku i tak patrzę kątem oka. Najpierw coś przyciągało mój wzrok. I tak kilka razy spojrzałam i tak jakby właśnie ktoś stał w rogu właśnie w tym małym korytarzu i mnie obserwował.
Mhm.
Gęsia skórka mi przeszła po całym ciele i po prostu ja mówię: Martynka, chodź, chodź, co chcesz, chodź, chodź tutaj do mnie. A tak jakby moja córka po prostu przebiegła szybko przez ten korytarz i schowała się do siebie do pokoju. Ona bardzo takim um, wyrazistym biegiem, takimi piętami, jak małe dzieci biegną. No nie słyszałam w ogóle kompletnie nic. Po prostu tak jakby się zawróciła i szybko po prostu wybiegła stamtąd. Ja to byłam w szoku.
Pani mówi, że pani już w tym domu mieszka pięć lat, tak?
No. Tak, teraz będzie ponad pięć lat.
Mhm. Jak się mieszka w tym domu właśnie nawiedzonym?
Są, zdarzają się takie sytuacje,
Idzie się do tego przyzwyczaić? Pani się boi, jak to się wydarza? Czy, czy często to się zdarza?
to znaczy, jeżeli bywają takie sytuacje, że na przykład mamy jakiś taki bardziej napięty czas, jesteśmy bardziej, jak to powiedzieć, mamy więcej pracy, czy jesteśmy bardziej, po prostu kłócimy się, o, przez to.
Mhm. Mhm. Tak?
Tak jakby, tak jakby coś lub ktoś po prostu też między nami, takie bar- ne- nerwowość po prostu w tym domu jest okropna.
Mhm. Czyli jakby to coś wprowadzało takie w życie pani właśnie taką sytuację nerwową, nazwijmy to.
Mam takie sytuacje. Tak, tak. Tak, po prostu nerwową sytuację i powiem szczerze, że ja pracuję bardzo ciężko też psychicznie i fizycznie. Jestem takim asystentem rodziny.
Mhm.
I mogę być w pracy naprawdę osiem dziewięć godzin, wracam po dwunastu godzinach do domu. Choć jestem zmęczona, to po prostu cieszę się, że do tego domu przyjeżdżam, że spędzę sobie czas z rodziną, że sobie odpocznę. Tylko otworzę drzwi, przekroczę próg, próg, jestem tak zdenerwowana, po prostu mogę się na wszystkich wyżywać, nerwy mnie takie dopadają, że nie jestem sobie w stanie tego wytłumaczyć. To jest bardzo dziwna sytuacja.
Myślała pani, żeby zmienić mieszkanie?
To znaczy, ja miałam taką, miałam taki po prostu pomysł, żeby udać się do, tutaj jest Stowarzyszenie Polskiego Kościoła, są kapucyni, żeby pójść po prostu zapytać się, może poświęcić
No właśnie, bo czy jakiś egzorcysta by przyszedł właśnie odprawić takie egzorcyzmy w tym mieszkaniu?
I chciałam właśnie zadzwonić, czy pójść w niedzielę, porozmawiać, co się dzieje i chciałabym po prostu poświęcić dom. Zobaczymy, może by się coś zmieniło.
Mhm. A y, ci państwo, którzy y, zmarli, którzy byli właścicielami tego mieszkania, y, czy wie pani, czy oni są tam pochowani w tej samej miejscowości, gdzie, gdzie pani teraz mieszka?
Nie mam pojęcia, nie wiem.
Mhm.
Wiem, że oni umarli w szpitalu. Oni poumierali po prostu w szpitalu i z tego co wiem, to oni właśnie ze własną córką bardzo źle żyli, oni się bardzo kłócili i z tego co wiem, to oni po prostu się nie pojednali przed śmiercią i nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Mhm. A ta córka, rozumiem, sprzedała to mieszkanie państwu, tak?
Sprzedała, tak, sprzedała to mieszkanie po prostu i nie wiem, może bym z nią jakiś kontakt złapała, zapytała się, nie mam pojęcia, co robić.
Mhm. Mhm. A czy zdarzały się takie sytuacje, kiedy nie tylko pani, chłopak i, i córka e, słyszeli coś dziwnego? No nie wiem, na przykład byli u państwa znajomi i też e, coś dziwnego się działo?
To znaczy, jeżeli chodzi o to, to tylko nam się zdarzają takie sytuacje.
Mhm.
Chłopak mój też spał teraz któregoś, któregoś razu i opowiadał mi, że śnił mu się bardzo, bardzo przykry sen. Śniła mu się ciotka, która mieszkała w Polsce i ponad piętnaście lat temu umarła. Oni byli bardzo zżyci ze sobą, mieli bardzo ze sobą e, takie rodzinne, e, po prostu rodzinni byli tacy z tą, z tą ciocią, dobrze żyli.
Mhm. Mhm.
I śniła mu się, że przyszła do niego, usiadła mu na łóżku i opowiadała, kiedy kto z rodziny umrze.
I czy to się...
Daty, tak jakby jakieś cyferki. I powiedział, że bardzo ładnie w sypialni pachniało takimi świeżymi kwiatami. Ja mówię, co ty gadasz, u nas stoi tylko aloes na oknie, nic więcej, a aloes nie pachnie przecież.
Mhm.
I mówię, że tak pachniało kwiatami i że ona przyszła i była taka miła i było tak sympatycznie w tym śnie, ale później powiedziała właśnie kiedy i kto umrze, ale jak się obudził, to nie pamiętał ani jednej daty.
To też bardzo ciekawa sytuacja związana z tym.
Bardzo ciekawa sytuacja.
Mhm.
Też ostatnio jak zaczęłam, nie wiem czy to pomaga, ale zaczęłam palić wieczorem sobie świeczkę w sypialni.
Mhm.
I jak, za, jak zaczęłam właśnie palić świeczkę, to wtedy, może to takie jest nieracjonalne, ale bardziej się wysypiam na przykład.
Mhm.
Nie budzę się też w nocy co kilka, co kilka godzin.
A niech pan... Mhm.
I jakoś tak po, pozwala mi się to też zrelaksować.
A często te, nazwijmy to w cudzysłowie, zjawy się pojawiają w pani domu?
To znaczy, jeżeli chodzi o tą zjawę, którą ja widziałam, to widziałam ją tylko raz.
Mhm.
E...
Ale te stuki, te schodzenia po tych schodach.
Pukanie do drzwi?
To znaczy, tak, to schodzenie po schodach było wczoraj wieczorem, właśnie tak gdzieś koło godziny dwudziestej pierwszej. I też mieliśmy taką sytuację razem właśnie, że też w kuchni coś wieczorem gotowaliśmy i, i też właśnie słyszeliśmy, jak skrzypią schody i mój chłopak się mnie pyta, Magda, słyszałaś? Ja mówię, słyszałam. I też właśnie myślałam, że moja córka schodzi na dół, aż poszedł pod schody zobaczyć, czy ona nie idzie, dlatego że u nas nie ma światła na tych schodach.
Mhm.
Dlatego że dom jest teraz po części remontowany i akurat nie ma tam oświetlenia na tych schodach. I po prostu podszedł zobaczyć, czy ona nie schodzi z góry do toalety, ale po prostu nie, siedziała ze słuchawkami na komputerze i coś tam u siebie w pokoju po prostu robiła.
Mhm, mhm. Czyli znowuż, że tak powiem, w, w ciągu kilku godzin też coś tam w tym domu się dzieje.
Mhm, tak. Tak się dzieje właśnie. No nie wiem, wydaje mi się, że takim racjonalnym rozwiązaniem będzie po prostu udać się tutaj do, do polskiego kościoła i poprosić o poświęcenie tego domu.
Ja myślę, ja myślę, że to na pewno nie zaszkodzi, a myślę, że może pomóc. Jeśli nawet nie samo poświęcenie, to na pewno księża mają kontakt z jakimś egzorcystą, może po prostu na, w tym domu trzeba coś takiego y, odprawić. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli macie podobne historie i chcielibyście opowiedzieć o domach, w których straszy lub też inne tematy, to napiszcie do mnie maila na adres krzysztof kropka dega małpa w p kropka p l. Ten adres jest również w opisie tego filmu, więc jeśli nie zdążyliście go zapisać, to po prostu wejdźcie sobie w opis. Czekam również na Wasze komentarze, propozycje innych programów, o tym wszystkim, co chcielibyście zobaczyć na tym właśnie kanale. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. A dziś to już wszystko. Krzysztof Dęga, pozdrawiam i do zobaczenia.